Cześć wszystkim, dzisiaj na Skraju Gaju robótki artystyczne. Będziemy robić z takiego o i z takiego o doniczki.
Będziemy robić doniczkę z ręcznika i z cementu. Zostało nam kilka worków cementu z budowy tegoż ogrodzenia. Zostało nam kilka ręczników starszych i postanowiłam zrobić z tego y, takie doniczki na kwiatki troszkę inne, żeby wyglądały troszeczkę inaczej.
To są ręczniki.
Tu mamy ręczniki już przez nas przygotowane. Każda, że tak powiem, będzie robiła swoją własną rzecz. Przygotowane, czyli co to znaczy przygotowane ręczniki? Ręczniki to taki zwykły, normalny ręcznik.
Szmata do podłogi może być też. Stare majtki.
Mogą być różne <laughs> materiały. Stare majtki nie polecam. Mogą być, będą zawiotkie.
Czemu wyjdzie taka na dwa kwiatki? A zawiotkie będą.
Powiem tak, robiłam już jedną z doniczek z ręcznika i one są fajne, bo one są sztywniejsze. Z racji tego, że ręcznik fantastycznie chłonie, on fajnie wchłania cement i on się robi sztywniejszy. Zrobiłam sobie jedną większą doniczkę, później pokażę, o co chodzi z tą doniczką. Zrobiłam sobie doniczkę z cięższego materiału. Złożony był podwójnie, tak samo umoczony, tak samo zrobiony. Jest troszkę za wiotki. Nie wiem, pewnie popełniłam błąd gdzieś w sztuce namaczania tego materiału, ale generalnie nie jest to ten efekt, który chciałam osiągnąć, stąd będę się trzymać póki co na razie robienia tych doniczek z ręczników. Yy, przygotowanie tego ręcznika do tego polega na tym, że odcinamy wszystkie te sztywne rzeczy. Oczywiście można je zostawić, ale potem jeśli je naciągniemy, będzie się odznaczało, bo będzie to po prostu grubsza rzecz. Jeśli ktoś życzy sobie zostawić coś takiego i uzyskać efekt wyróżnienia na którymś z rogów, jak najbardziej można tego nie odcinać. My w naszych ręcznikach tutaj, których będziemy używać, odcięłyśmy wszystkie rogi. To jest jeden ręcznik, to był jeden ręcznik. Został przekrojony na pół, na dwie mniejsze części, dlatego że taka część nam wystarczy. W tym wypadku odcięłyśmy sobie ostre rogi, bo gdybyśmy ten ręcznik odcięły, normalnie tylko brzegi, to on jest kwadratowy. Po położeniu go na doniczkę on pozostawia kwadratowe rogi. To jest oczywiście bardzo fajna rzecz. Mam już taką doniczkę, rosną w niej kwiatki. Całkiem fajnie się to sprawuje. Niemniej jednak tym razem chciałam spróbować właśnie z czymś takim, które będzie troszeczkę bardziej okrągłe. Przymierzyłam sobie na naszą Formę i moja doniczka będzie wyglądała mniej więcej tak.
O.
Ona w tym momencie nie ma zaokrąglonych rogów, ma pofalowane rogi, ale nie ma takich ostrych, wystających rzeczy. Ten ręcznik został zmoczony w wodzie. Po co moczymy ręcznik? Ręcznik moczymy po to, że w momencie, gdy wsadzimy go do cementu, który za chwilę tutaj rozrobimy, nie będzie chłonął nam wody z cementu, tylko będzie chłonął całą mieszankę cementu z wodą. Natom, bo robiłam już wcześniej y, za pomocą suchego ręcznika. Efekt nie był do końca taki, jak potrzebowałam i troszkę mocniej się umęczyłam podczas y, moczenia tej formy w cemencie.
Bo suchy ręcznik wyciąga wodę, więc cement, cementu chłonie mniej.
Po prostu wyciągał wodę, więc sam cement się robił suchy obok i, i to było takie po prostu mniej ciekawe w, w pracy. Udało się zrobić coś, ale nie było to do końca to, co oczekiwałam. Jako formę wzięłam sobie taką akurat rzecz, bo taka mi jest rozmiar w sam raz potrzebny. Można zrobić na dwa sposoby. Można tą formę posmarować olejem po zewnętrznej stronie. Robimy to po to, żeby ten cement się nie przykleił i żeby to można było potem łatwo zdjąć. Ale podpatrzyłam na e, innym kanale, że e, panie wkładały normalnie woreczek. I wtedy się potem też bardzo łatwo z tego ściąga. E, my zastosujemy taką śmieszną rzecz tutaj. Są dwie. Jedna, tam jest druga.
<laughs> Jakie sprytne podstawki.
Na tym położymy sobie, o co chodzi? Chodzi o to, że jak już później uformujemy sobie naszą, to akurat wzięłam ręcznik córki, ale po zamoczeniu, jak sobie uformujemy, żeby ta, ten materiał mógł swobodnie spływać, żeby się o nic nie ocierał, nie dotykał, no bo oczywiście jak damy go tak, zrobi się też lekko krzywo, ale wtedy y, każdy
Będzie krzywa doniczka, będzie stała pod skosem.
będzie krzywa, znaczy inaczej, jakbyśmy chcieli, żeby ona była w takim kształcie, powiedzmy, to oczywiście możemy sobie położyć taką płaską rzecz, też możemy zrobić, tu nam zostanie wtedy, a reszta będzie płaska, tak? No ale nam zależy na tym, żeby to było w miarę wysokie i mniej więcej tego typu kształtu. Oczywiście każda z nas ułoży sobie po swojemu swoją rzecz. Także to tyle, tyle może tytułem wstępu. Teraz należałoby przejść do innej rzeczy. Czego potrzebujemy dodatkowo, oprócz ręcznika? Naczynia, w którym będziemy mieszać wszystkie nasze składniki. Tu mam cement.
Zwykły taki budowlany został z budowy.
Lekko zbrylony. Wsypujemy suchy cement
A ile tego sypiemy, na ile wody?
na oko.
Dobra, żeby było wiadomo, o, puszka cementu
<laughs> Po troszku.
Po trochu można, oczywiście my tu robimy tylko dwie sztuki, więc tego cementu nie ma za dużo.
A uwaga, bez żadnego piachu, to jest tylko cement.
Tu jest tylko cement, tu nie ma piachu, to nie jest betonowa doniczka, to jest doniczka, którą będziemy robić tylko cement i tylko woda.
Mało wody.
Wiem, ale nie chcę od razu za dużo, żeby...
No właśnie, trzeba tak ciapa, ciapa, ciapa. Pomału, żeby się nie zrobiła
Uzyskujemy konsystencję taką błota. Gęstej śmietany to niektórzy określają, błota takiego jako, jak się bawiliśmy jako dzieci, czasami z kałuży takie fajne było. Troszeczkę nam cement już zawilgotniał
grudki jak z budyniu.
i zrobiły się po prostu grudki.
No i co teraz?
I to musimy to dobrze rozpracować. Przy robieniu większej ilości oczywiście, jak ktoś ma, warto użyć mieszadła, można użyć mieszadła do wiertarki, można użyć ogromnego mieszadła do cementu w innym miejscu, ponieważ my robimy tylko na dwie małe, nie za duże doniczki za jednym zamachem, to żeby nie mieć potem problemu z tym, że coś mi zostanie, robię to w takiej niewielkiej ilości.
Jak wygląda konsystencja docelowa?
No jest to dość rzadkie, ale
No zobaczymy.
wydaje się, że powinno być ok. Podczas moczenia no to się zrobią z tego różne dziwne rzeczy. No i teraz należy wsadzić tam szmatę i wyciągać ją. Wycieram, bo i tak będę moczyć to w cemencie, a szpachelka będzie na następny raz. Mokrą, wilgotną szmatkę i wygniatamy ciasto. O, może się okazać, że dla ciebie będziemy musiały dorobić.
Chyba niestety braknie cementu.
Bo nie, tam cementu jest dużo, tylko widać właśnie.
Nawet, nawet na to, jak widzę. O, właśnie widać efekt. Za, za suchy ręcznik. I zobaczcie, że już wyciągnął całą wodę z tego. Chyba już nic, chyba nic z tego nie będzie.
No to za chwilę dołożymy po prostu odrobinę wody do...
Trzeba dodać wody od razu.
Faktycznie,
Zobaczcie, zobaczcie jaka jest ten nie, suchy ręcznik. Zobaczcie, ile wyciągnął wody. Od razu się zrobiła, od razu się zrobiła, od razu cement y, zaczął schnąć, bo wodę, woda wsiąknęła w ręcznik.
no, leć.
Więc trzeba wyjąć, wyjąć tą kluchę. No, patrzcie, jaka się zrobiła twarda konsystencja. Czyli to trzeba dużo, dużo więcej wody.
Czyli jednak Jak jest mocno rzadkie, to też nie jest najlepiej niestety, bo potem mocno nam spływa. Dobrze, więcej chyba już nie będziemy dawać. Uważaj, żebym ci nie, nie okapała nóżki, bo ja jestem ubrana odpowiednio.
Dobra, ciabamy, tągamy. O, teraz od razu jest. Od razu widać efekt. Ile to trzeba tak ciapać?
No tak, żeby nie było widać tego niebieskiego, tylko żeby zostało nam całe szare.
Dopóki jest niebieskie, to ciapamy. No mało. Mało paliwa.
Nie, to, tego jest dużo, tylko po prostu to zostało. Jest mi trochę niewygodnie, bo tu jest ten stół za wysoki.
No to obniż go na ziemię.
Muszę jednak dać sobie tutaj.
O.
No i teraz
O!
ja z moim ubłoconym glutem idę, brudząc przy okazji wszystkich naokoło.
Glut.
Dlatego warto do tego założyć ubrania, które
Uwaga, nakładamy.
są. No i teraz nakładamy mniej więcej tak, jakbyśmy chcieli. Trzeba delikatnie to sobie uformować. To jest mniej więcej ten kształt, który chciałabym uzyskać. Jak chcemy jakąś falbankę więcej czy mniej, możemy to zrobić.
Falbanki trzeba zrobić ładnie.
Tu mam troszeczkę, o, teraz jest bardziej pionowo, więc y, zrobi mi się to bardziej równo. Delikatnie pod kątem można to zrobić, ale nie polecam dużego kątu, bo potem jednak trzeba tą miskę ze środka wyjąć. Jeśli nam się tu coś zagnie, to nie bardzo chce wyjść i może uszkodzić trochę konstrukcję. I tak umoczony w cemencie ręcznik pozostawiamy do wyschnięcia.
Na ile czasu?
O, do wyschnięcia to wszystko zależy od pogody, od wilgotności powietrza i od różnych czynników, ale myślę, że jutro koło popołudnia powinien być na tyle suchy, że można będzie go poddać dalszej obróbce. Dalsza obróbka może polegać na wielu różnych elementach. Ja ostatnio rzeczą, którą na pewno zrobiłam, było wywiercenie otworu tutaj, bo ja chciałam to zrobić jako doniczkę, a nie jako osłonkę. Więc wywiercenie otworu, żeby nadmiar wody można było odprowadzić. Całą doniczkę pomalowałam z obydwu stron gruntem. Zagruntowałam ją po prostu z jednej i z drugiej strony. No to też powoduje.
Grunt został z budowy, też taki mieliśmy, budowlany.
Dlatego, dlatego go użyłam. <laughs> Nie kupowałam specjalnie, tylko użyłam gruntu.
E, wiem jedno, że e, stosując to typowo jako doniczkę, czyli wkładając ziemię do środka, tym razem wezmę też te doniczki, pomaluję od środka e, czymś, co jest wodoszczelne. To jest materiał z cementem. On nie rozsypie się. Natomiast jeśli wsadzimy ziemię i będziemy tego kwiatka, i kwiatka tu posadzimy, będziemy to podlewać, ziemia jest wilgotna, oddaje wilgoć do tego i ta część, która jest, ma styk z ziemią, po prostu robi się ciemna, robi się wilgotna. Nie traci na sztywności, nie traci na innych właściwościach, niemniej jednak jest dwukolorowa. Części suche, które nie mają styku z ziemią, z tą mokrą, wilgotną ziemią, są po prostu jaśniejsze, natomiast reszta jest ciemniejsza. I tyle. Bierzemy się za przygotowanie drugiej porcji dla drugiego ręczniczka. To jest ta doniczka, o której mówiłam, że zrobiłam ją z innego materiału, nie z ręcznika. Ona jest po prostu wiotka. W tym momencie cement został zrobiony tak samo. Było dość mocno, ja dość długo wgniatałam ten cement w ten materiał. Wydaje mi się on troszeczkę za wiotki, ale spróbuję go sobie jeszcze jakoś tutaj wzmocnić. Z tej strony pomalowałam go już gruntem sczepnym, który też nam został po budowie. Że ona jest taka troszeczkę wiotka jak dla mnie, chwilowo nie sadziłam w niej nic. Zamierzam ją od zewnętrznej strony, już udało mi się ją pomalować gruntem szczepnym. Teraz chciałabym pomalować to samo zrobić w środku, czyli też w środku pomalować gruntem sczepnym.
Prawdopodobnie naleję na dno odrobinę cementu. Materiał inny niż ręcznik na zrobienie dużej doniczki wydaje się być trochę nie do końca dobrym wyborem. To chciałam Wam pokazać doniczkę, którą robiłam wcześniej. Tą samą metodą, nawet ten sam niebieski ręcznik, <laughs> powiedziałabym, również można się doszukać tego wzoru, jak ktoś zauważył. Więc robiona z tego samego. Jak widać, doniczka jest sztywna. Nie rusza się. Ma te zęby, o których mówiłam, czyli te ostre końcówki. Tak,
Tak, bo tu nie była, nie były ucinane końcówki.
tu nie było ścięte końcówki, tylko był normalnie ręcznik przecięty na pół. Był kwadracik, który został powieszony na formie, czyli akurat na tym naszym pudełku. No i tak mi się uformowała doniczka, tak wygląda ona w całości. Doniczka została pomalowana gruntem, została zagruntowana z wewnętrznej i zewnętrznej strony. Niemniej jednak teraz mam nadzieję, że będzie to widać na zbliżeniu. Posiada dwa kolory. Ponieważ no, kwiatek żyje, ja go podlewam. Tu nie ma, może to widać, tu jest ziemia.
To jest, to jest sama ziemia.
Tu nie mam włożonej osłonki, no bo zależało mi na tym, żeby to było jako doniczka, a niekoniecznie jako osłonka.
O.
W związku z tym, jak podlewam, to część ta, która ma styczność z wilgotną ziemią, robi się po prostu ciemniejsza. Jak widać wąsy, no tu jest troszkę mniej narażona na wilgoć, więc wyschła. To od razu znak na to, że nierówno podlewam, <laughs> więc muszę podlać wygodniej, mocniej, żeby była cała roślinka podlana.
Nierówno podlane.
W momencie, kiedy ona ma styczność, po prostu robi się ciemniejsza. Jeśli to komuś przeszkadza, jak najbardziej można pomalować w środku, właśnie zabezpieczyć czymś antywilgociowym, żeby to tak się nie działo. Natomiast dla mnie to nie ma specjalnie znaczenia, bo ona swoją,
No też wskaźnik dobrego podlewania przy okazji.
ona po prostu spełnia swoją.
A dziurę pokaż jeszcze.
Właśnie chciałam pod, od spodu, tu i tu mamy wywierconą dziurę. Oczywiście jak już doniczka zaschła do końca, mąż był uprzejmy i wywiercił mi dwie dziurki po to, żeby nadmiar wody móc odprowadzić. I tak mniej więcej wygląda ta doniczka już po skończeniu, po zrobieniu. Oczywiście te, które zrobiłyśmy dzisiaj, jak wyschną jutro, pokażemy Wam na surowo, jak one wyglądają po wyschnięciu. Minęły dwadzieścia cztery godziny od momentu, kiedy powiesiliśmy naszą szmatę na naszej tutaj doniczce. No i teraz czas to zdjąć. Jak widać, zesztywniało to, ale jeszcze nie do końca. Nie jest do końca suche. Robię to w tym momencie, dlatego że boję się, że jak mi zaschnie, to później przy wyciąganiu naszego naczynia, na którym tworzyliśmy tą doniczkę, czyli naszej formy, mo- mogłabym sobie może pokruszyć ten cement. Teraz jeszcze jest to na tyle plastyczne, że delikatnie mi się rusza i mogę sobie to wyjąć. Tą naszą formę mieliśmy w folii, więc w tym momencie delikatnie muszę użyć troszkę siły Wyciągam to. Wyszło mi w całości. Jak widać, nie, nic nie zostało. Forma wyszła mi w całości, bez żadnego problemu. Folię oczywiście można wyrzucić, formę umyć i użyć do następnych doniczek, bo to nie jest nic zdrożnego. Tej doniczce teraz pozwolę wysychać przez najbliższy czas. Ona troszkę długo schła nam dzisiaj, dlatego że w nocy nam padało. Nie przeszkadza to w niczym, że ona była na zewnątrz i deszcz na nią padał, no bo jak to cement, on sam w sobie wyschnie, mniejsza szansa na to, że popęka, niż gdyby schła w bardzo wysokiej temperaturze od razu. No ale teraz delikatnie dajemy jej szansę również od środka wyschnąć, bo mm, formę już trzyma, kształt już trzyma. To jest ta druga część, tu już została wyjęta wcześniej. Obydwie kształt trzymają, formę trzymają, są delikatnie wiotkie jeszcze w tym momencie, bo to jeszcze nie doschło na sto procent. Myślę, że jutro już wyschnie na sto procent i można będzie przystąpić do następnego etapu, czyli do gruntowania. Samo gruntowanie powoduje, że ta nasza doniczka robi się dużo sztywniejsza. Oczywiście bez gruntowania też można, tak jak mówiłam, ale to wydaje mi się, że jest to po prostu... Mam ten materiał, bo i tak nam pozostał po budowie, więc takie zagruntowanie, czyli przemalowanie to środkiem gruntującym, świetnie też zabezpieczy to przed ewentualnym nałożeniem farby. Ja nie chcę malować, bo ja lubię w kolorze cementu, natomiast jak ktoś by chciał je pomalować, oczywiście bez malowania gruntem też można te doniczki pomalować na kolor taki, jaki chcemy. To też nie ma najmniejszego problemu, no ale wtedy będzie chłonęło więcej farby. Także na obecną chwilę, jeśli chodzi o to, została wyjęta z formy, trzyma się, ona się już nie dzieje, jest delikatnie wiotka. Ale to mówię, jeszcze nie doschło do, do końca. I to raz pozostawiamy do wyschnięcia i następny dzień.
Doniczki już nam pięknie wyschły. Nie pokazywaliśmy już tego, ale myślałem, że myślę, że już nie ma niczego pokazywać. Do malowania doniczek używamy tego, co nam zostało po budowie, czyli gruntu Knaufa, takiego bardzo dobrego gruntu głęboko penetrującego. I po użyciu tego gruntu doniczki wtedy, pamiętacie, one były takie ruch, ruchome, takie dość mało elastyczne. Zobaczcie, teraz też jeszcze się ruszają. Oczywiście jakbym to mocno pociągnął, to rozerwie, ale to jest ta bardziej elastyczna, która była, a to jest ta grubsza, którą poszło więcej cementu, która nam się trochę lepiej udała. No i zobaczcie, że ta już jest, ta już jest, no wiadomo, tam jeszcze się rusza, ale ta już jest, ta już jest twarda, już jest fajna, już jest bardzo, bardzo solidna. Już wyschły.
I są obie gotowe do posadzenia tutaj jakichś kwiatków. Oczywiście jeszcze pozostaje wywiercić dziurkę w środku, ale dziurkę w środku zwykłe wiertło widiowe do, zwykłe wiertło do betonu, wiertarka bez udaru, bez niczego. To jest dość miękkie, wiercisz dziureczkę i masz e, piękną doniczkę. A jak ci się nie podoba, to możesz mieć zawsze osłonkę e, bez dziury. No i teraz jeszcze jedna rzecz, e, bo w zasadzie jakby się ktoś uparł, to może sobie w środku jeszcze wysmarować wszystko dobrze szkłem wodnym. Raz albo dwa szkłem wodnym. Zazwyczaj szkło wodne to jest takie, to jest taki płyn, który po wyschnięciu tworzy wodoodporną i, wo, i, i taką powłokę, co sprawi, że jeśli całą doniczkę od wewnątrz jeszcze wysmarujesz szkłem wodnym, to ona przestaje być siąkliwa. I wtedy niezależnie od tego, ile nalejesz wody, to ona już nie będzie zmieniała kolorów na zewnątrz, bo po prostu ten cement, ten, ten wszystek wody siąknął nie będzie. A jakby tym gruntem posmarować dwa albo trzy razy, no to też uzyska się bardzo podobny efekt. Natomiast szkło wodne całkowicie zabezpieczy środek. Można też, tylko że to dużo droższy gips, można też pokusić się pomalowanie tego żywicą epoksydową. No i wtedy też warstwa w środku będzie całkiem, chłon-, całkiem niechłonna. No i tak wyglądają nasze zmagania z doniczkami. To są dwie doniczki, które żona z córką zrobiły i pewnie będzie ich tutaj dużo, dużo więcej. Jak się podobało, daj kciuka, daj lajka, skomentuj, czy też robisz takie rzeczy, albo daj jakiś pomysł jakiś ciekawy, który możemy wykorzystać. Do zobaczenia, trzymaj się, cześć.